Sam, Clover, Alex! Kto te dziewczyny zna? Ich świat to wielka gra. Walczą tam super tajnie, bo agentki specjalistki Clover, Alex! Mają swoją tajną misję. Raz, dwa, trzy! Już są tam, gdzie ty.
Odlotowe agentki. Taj Mahal, Indie, godzina 10:27.
Cieszę się, że przywróci pani pałacowi jego dawną świetność.
Zapewniam, że zrobię co w mojej mocy. A teraz, jeśli pani pozwoli, wejdę, żeby się trochę rozejrzeć. Co się dzieje?
Dekoratorka. Kampus uczelni, godzina 9:07.
Co ci jest, Clover?
Tak, co się stało?
Straszny dzień! Choćbym nie wiem, jak się starała, nic mi dzisiaj nie wychodzi i koniec!
Wiadomo! To nic nowego! Już dawno nie widziałam nic tak źle skrojonego jak ta spódnica.
Zejdź mi z oczu, Mandy, nie mam dziś ochoty na twoje żarty.
Aucie, i to przez duże A! O, niestety muszę się zgodzić z zarzutami Mandy. Widzę, że nie jesteś w najlepszej formie, krawiecki Clover. Jeśli chcesz zaliczyć kurs, to musisz się postarać, żeby mi szczęka opadła na egzaminie. A skoro o zaliczeniu mowa, to będzie ono miało formę super ekskluzywnego pokazu samych najlepszych projektów zrealizowanych na kursie. Przyznam tylko jedno A.
A, uwielbiam zdrowe współzawodnictwo! No i dowiemy się, kto jest prawdziwą królową mody, a kto krawcową od siedmiu boleści. <laughs> Na razie, frajerki!
Dość tego! Nie pozwolę, żeby Mandy wygrała w tej konkurencji. Wyzwanie podjęte.
Nie martw się, wystarczy, że wymyślisz coś zabójczego na pokaz i zostaniesz gwiazdą tego semestru.
Tak! I pokażesz Mandy, gdzie jej miejsce.
Hej, widziałyście?
To dziwne. Zwłaszcza, że wszystkie okna są zamknięte.
Bo to nie jest taka zwykła tkanina, tylko tkanina z agencji, co znaczy, że nas tam potrzebują. Aaaa!
Czołem, agentki. Jak miło was widzieć.
Jerry! Tak nie może być! Nadchodzi zaliczenie z projektowania mody i ja muszę dostać A!
Z radością bym ci pomógł, Clover. Poza tym sama wiesz, że zawsze mnie fascynowała moda.
Uch, tak, chyba z lat 70. Skończ te żarty, Jerry, to dla mnie ważne!
<clears throat> Oczywiście. Im szybciej się uporacie z misją, tym szybciej wrócicie do szkoły.
A na czym polega ta misja?
Dowiedzieliśmy się, że kilku światowej sławy dekoratorów wnętrz zaginęło bez śladu. Do was należy ustalić, co się stało.
Całkiem bez śladu? To nie ułatwia zadania.
Dlatego zwróciłem się do was. Nie na darmo jesteście najlepsze.
O, dzisiaj chętnie ustąpiłabym komuś miejsca.
A teraz co do zabawek. Mam tutaj dla was z serii Kameleon ten wspaniały język kameleona oraz mgłę niepoznaki w aerozolu.
Super!
Cieszę się bardzo. Może się wam też przydać szczotka do analizy włókien, cegło parasol, botki z diamentową, wszystkotnącą ostrogą i wreszcie niezawodny NPOP, czyli niesłychanie potężny odkurzacz przenośny do sprzątania każdej wielkości bałaganu.
Dzięki, Jerry.
Nie ma za co. Do widzenia, agentki, i powodzenia.
Taj Mahal, Agra, Indie, godzina 11:14.
To mi się podoba. Kto by pomyślał, że agencja ma do dyspozycji słonie? Ja bym go nazwała Zik.
Jesteśmy coraz bliżej świątyni. Według agencji Ingrid Miarkę, ostatnią z zaginionych, właśnie tam widziano po raz ostatni.
Czyżby Zik został bez paliwa?
Nie wydaje mi się. Dojechałyśmy na miejsce.
Ale odjazd! Cześć, Zik! Dzięki za przejażdżkę!
O!
Pa!
A już myślałam, że wykorzystam jakiś element tego stroju na egzaminie.
No, agentki, czas się rozdzielić i poszukać śladów.
Sama nie wiem, sami, to ogromny teren. Namierzyć tę projektantkę może być równie trudno, jak znaleźć włos na głowie Jerry'ego.
Wcale nie! Zobaczcie, mam trop! Tylko projektant nosi tak bajeranckie okulary.
Zwyczajne okulary, nie wiem, co ty w nich widzisz.
Nie są zwyczajne, są wprost niesłychanie stylowe i eleganckie.
O, masz rację! Na zdjęciu, które dał nam Jerry, Ingrid ma dokładnie takie same. Tak!
Dziewczyny, zaczynamy!
No pięknie, co teraz?
Trzeba będzie odpalić nasze super języki kameleona.
Całkiem niezłe, chociaż trochę obleśne.
On się zaczyna oklejać! O mały włos!
Niewiele brakowało. Ten wynalazek się Jeremu nie udał. Kto tu urządził targi bez guścia? Znaczy, może ja się nie znam, ale wyobrażałam sobie, że Taj Mahal będzie trochę mniej obciachowy, a trochę bardziej z klasą.
To znaczy, że ktoś go przeprojektował.
Masz na myśli tę naszą dekoratorkę?
Tego nie mówię, ale jedno jest pewne. Ta kobieta tu była. Na tej miarce są jej inicjały.
Ej, co się dzieje? Spokojnie, ja to załatwię. Dobra, a teraz spróbujcie się rozhuśtać, to może nam się uda uciec przez okno.
Niezła robota. Teraz musimy tylko jakoś trafić na ziemię.
O, Zip, przyjacielu!
No i to się nazywa zjawić w porę.
Dziewczyny, Jerry na pewno jest ciekaw, co odkryłyśmy.
Okulary oraz miarka Ingrid. Rzeczywiście ciekawe. O, rety. Widzę, że kilku nowych słynnych dekoratorów zostało porwanych.
O, więc lepiej ruszajmy. Sprawa jest bardzo poważna.
Zgadza się. Ale najpierw zdejmijcie mi proszę do analizy te wstrętne włókna dywanu z pleców.
O, rety. Te włókna są zrobione z komórek mięsożernej rośliny Dionaea muscipula, znanej powszechnie jako muchołówka. Jedyna hodowla znajduje się w Stanach Zjednoczonych na ich wschodnim wybrzeżu.
Spisałaś się na medal.
Dziękuję, ale w czym nam pomoże wiedza, skąd pochodzą włókna muchołówkowego dywanu?
Bo jeśli znamy źródło, trafimy do sprawcy. Tak, Jerry?
Istnieje taka możliwość. Dokładnie w tej chwili ktoś kupił równą tonę tych właśnie dywanów i są one w drodze do tajemniczego odbiorcy.
Serio? Czym je przewożą?
Ciężarówką. Zaczekajcie. Jedna chwila i znajdziemy się tuż nad nią.
To już tutaj. Lądujecie.
No nie, to profesor Plunkett. Może po prostu nie odbiorę?
Musisz z nim porozmawiać, Clover! Pamiętaj, od tego zależy zaliczenie!
Halo?
Clover! Chciałem tylko sprawdzić, jak ci idą przygotowania do egzaminu. Pamiętaj, spodziewam się powalającej ekstrawagancji i dzikiego szaleństwa tkanin na wybiegu.
Och, tak, jasne. Wszystko dobrze idzie, panie profesorze. Słyszy pan stukanie maszyny? Zasuwałam dziś całe popołudnie.
Ogromnie mnie to cieszy. Sama wiesz, że jeśli chodzi o modę, nie liczą się łzy, tylko wygląd.
Tak, i właśnie jestem bliska płaczu. Dzięki, że pan dzwoni. Do zobaczenia. Uff. Czego znowu? To SMS.
Od kogo?
A jak myślisz?
Olej ją, Clover! Mamy teraz znacznie ważniejsze sprawy!
Na przykład, jak się utrzymać na ciężarówce?
O?
Udało się? Dojechałyśmy?
No nie, przecież to Biały Dom. Nie mogę uwierzyć, że to mówię, ale co zrobimy, żeby ten przystojny strażnik pod drzwiami nas nie zobaczył?
Myślę, że mgła niepoznaki w aerozolu to załatwi.
Super!
Rety, zupełny odjazd! To miejsce jest przepełnione tradycją i tyle tu różnych fajnych rzeczy.
Tak, ale rodzi się pytanie. Dlaczego prezydent pozwala, by 2000 metrów tandetnej wykładziny zrobionej z komórek zabójczych roślin trafiło do pałacu? Czy to nie jest straszliwa profanacja?
Mam nadzieję, że w kuchni mają trochę solonych orzeszków. Strasznie mnie głód przycisnął.
Chcę, żeby odcień był taki sam jak dawniej.
Nie zawracaj tym sobie głowy.
A?
Twoje dekoratorskie usługi nie są tu więcej nikomu potrzebne.
Ten, kto zamówił dywany, powinien tu być. Pytanie tylko gdzie?
Ej, czekajcie! Słyszycie to samo, co ja?
To brzmi trochę jak odgłosy walki.
Albo orzeszki zaszkodziły prezydentowi.
Szybko!
Podoba ci się czy nie? Ja tu jestem nową dekoratorką. Czas nadać temu miejscu trochę prezydenckiego charakteru.
O, no nie! I znowu to samo!
Naprawdę drobiazg. Praca to dla mnie przyjemność. A nareszcie ten budynek ma oprawę, na jaką zasługuje i którą cały świat będzie podziwiał.
A ty właściwie kim jesteś? Poza tym, że paniusią, która nie ma w domu lustra?
Jestem Maggie Modna. Nie słyszałyście o mnie?
Nie.
Jestem jedną z najbardziej niedocenionych dekoratorek wnętrz w historii. Lecz teraz moja zła sława rozniesie się po świecie.
Jak się tu w ogóle dostałaś? I do Taj Mahal, mimo straży.
Nic trudnego. Wystarczyło się tylko ukryć wśród moich nadzwyczajnych dywanów.
One są nadzwyczajne. Nie wiem tylko, co chcesz osiągnąć, włamując się do znanych miejsc i kompletnie je dewastując.
Znudziło mi się, że ciągle odpadałam w konkursach, więc postanowiłam narzucić moje projekty tym, którzy mnie odtrącali. Najpierw Taj Mahal i Biały Dom, a teraz cały świat!
Pora pokazać Maggie odrobinę szpiegowskiej magii.
Tak. <gasps> Zawiadomcie mnie, kiedy się zacznie.
Ej! Wredny pluszak!
Spokojnie! Załatwię to!
Rozgośćcie się. Czujcie się jak w domu. Spędzicie tutaj trochę czasu.
Nie mogę uwierzyć, że dostajemy łomot od włochatych dywanów i foteli. To chyba największa zniewaga dla szpiega.
Trzymajcie kciuki, cały świat czeka na moje projekty. <laughs>
Musimy działać szybko! Maggie w końcu dobierze się do naszej chaty i wtedy staniemy się pośmiewiskiem koledżu. O, wiem! No przecież kowbojskie botki z diamentową, wszystko tnącą ostrogą.
Dlaczego nie? Tylko lepiej się pośpiesz.
Chociaż zamortyzował mój upadek. Trzymaj się, Alex!
Wielkie dzięki!
Dekorator!
A dziękuję, to kto powie? Chyba już czas się rozprawić z Maggie.
O, widzę, że Maggie nie jest już tylko dekoratorką wnętrz. Dziś dekoruje wszystko jak leci.
Niewiarygodne!
Lepiej, żeby Jerry się o tym dowiedział.
O, widzicie? To Maggie!
<laughs>
Agentki do dzieła!
Dziewczęta! Nie podoba wam się to, co zrobiłam?
Ani trochę! Jedyne wnętrze, które powinnaś dekorować, to wnętrze twojej własnej celi!
Nie liczcie na to!
Clover, co my robimy? Sami została na dole!
Już kręcimy w drugą stronę!
Dziękuję! Uważajcie!
Róż pasuje do was jak ulał! <laughs>
Dobra, żarty się skończyły. Maggie teraz się dowie, z kim zadarła.
Moje projekty są świetne i niebezpieczne. Ostrzegałam was już!
Prezydent opuścił właśnie Biały Dom.
Panie prezydencie, zrobię cudo z tej limuzyny, niech pan patrzy!
Wybij to sobie z głowy, Maggie!
O, to teraz się policzymy. Potrójny wykop z przewrotką, dziewczyny!
Tak!
Skoro tak, to może was zaciekawią moje fruwające plansze kolorów!
Na szczęście dostałyśmy od Jerry'ego specjalny parasol!
Dobrze, że sobie przypomniałaś.
A tak przy okazji, zobaczmy, co potrafi nasze NPOP!
Alex!
Ojej! <laughs> Twoje ostatnie chwile na wolności! Pożegnaj się z karierą dekoratorki!
Rany, Jerry nie żartował, ależ potężny ten odkurzacz.
Nie! Dość! Nie, nie! Wszystko mi zrujnujecie!
A to ci numer.
Doskonała robota. Zabierzemy Maggie do więzienia agencji, gdzie zostanie na dłużej.
A co z innymi projektantami jak Ingrid Miarka?
Wszystko w porządku. Agencja już ich odnalazła.
Jerry, doskonała robota.
Jak zawsze do usług. Dziękuję za uznanie.
Dziękuję wam, dziewczęta. Miłego dnia!
No nie!
Ale numer! Prezydent właśnie z nami rozmawiał!
W rzeczy samej. Choć to oczywiście ekscytujące, nie wolno wam się dzielić tą nowiną z kolegami.
No nie! Takie dzisiaj byłyśmy zajęte, że nawet nie zaczęłam projektu na egzamin. Obleję najważniejsze zajęcia w semestrze.
Głowa do góry, wymyślisz coś.
Tak, i na pewno rzucisz wszystkich na kolana.
Och, interesujące! Tak bardzo chic! Tak właśnie należy nosić sombrero, siostro!
Trzymajcie się krzeseł! Przed wami sama królowa wybiegu!
Wprost cudownie, Mandy! Gdybym był policjantem mody, wystawiłbym ci mandat za nadmiar wspaniałości!
Dobra, Clover, twoja kolej.
Tylko zrób to z przekonaniem.
Cóż to takiego? Co za awangarda! Odkąd zacząłem uczyć mody w tej szkole, to jest najbardziej odważny projekt, jaki widziałem! Zachwycający! A! A! A!
Tak! <laughs> Ale to nie fair! Ja jestem najlepsza!
Tak! Najlepsza w przegrywaniu!
Wersja polska na zlecenie Nickelodeon Polska Masterfilm. Reżyseria Agata Gawrońska-Bauman. Dialogi Magdalena Dwojak. Dźwięki montaż Jacek Osławski. Kierownictwo produkcji Romuald Cieślak. Tekst piosenki Andrzej Brzeski. Opracowanie muzyczne Piotr Gogol. Nadzór merytoryczny Katarzyna Dryńska. Wystąpili Alex Małgorzata Szymańska, Sam Monika Pikuła, Clover Julia Kołakowska-Bytner, Jerry Wojciech Paszkowski i inni. Piosenkę śpiewała Magdalena Tul.